Ale jest stresik, od 2 lat, od ponad 2 lat planowaliśmy to spotkanie. Z tą przeprowadzką do Gdańska było tak.
To już hel!
Naprawdę?
No.
Cześć wszystkim, przychodzimy do Was z nowym vlogiem i wydaje mi się, że to jest właśnie nasz ostatni vlog z tej podróży.
Cześć.
Zbliżamy się już do Polski. Została nam godzina do przypłynięcia do portu i jak tylko statek zacumuje, no to musimy zejść do garażu, tak? Aiszka. Mesio, Elias i Maja są w kawiarni, tam jest mini taki plac zabaw. Ci, którzy z Was oglądali poprzedniego vloga, na pewno to wszystko <laughs> widzieli. Aisza się cieszy. Cieszysz się, że wracamy, czy jednak tęsknisz za Szwecją?
No trochę tęsknię.
No, było fajnie. Było <laughs> bardzo fajnie. Jak Mesio wróci, no to Wam nagramy takie podsumowanie, ponieważ wczoraj zrozumiałam ogólnie, jaką my trasę zrobiliśmy, ile zwiedziliśmy i jakie błędy popełniliśmy. Aisza, otwórz. Tutaj za oknem nie za bardzo widać, ale jest naprawdę już sporo statków. Tutaj przed chwilą był taki, o, widać go ogromny. Co tam?
Maja.
Majusia wróciła. Jak to?
Maja Wannej.
Tak?
A, Borysek Mateo!
<laughs>
Oj,
Słuchajcie, jeśli jednak Mesio tu wrócił, no to Wam nagramy takie podsumowanie naszego wyjazdu i później Wam powiem, dlaczego jeszcze zostajemy w Gdańsku, tak? I z kim się spotkamy. Słuchajcie, odnośnie naszego wyjazdu do Szwecji. Powiem tak, krótko. Było bardzo fajnie i nie taki wilk straszny, jak go malują, ponieważ zawsze mi się wydawało, jak gdzieś czytałam albo jakieś komentarze, że ogólnie Skandynawia jest bardzo droga, bardzo taka niezrozumiała i ogólnie nie wiedziałam, jak do tego podejść. Od dawna planowaliśmy taką podróż tutaj, ale cały czas nas coś powstrzymywało i były jakby takie ciekawsze kierunki, tak? I tutaj wyszło tak, że było fajnie, nie było zbyt drogo na przykład w sklepach w porównaniu z Polską, prawda? W sumie w Polsce podobnie jemy i podobnie wydajemy. Tak, akurat parkingi były bardzo drogie i jedzenie w restauracji...
Tak.
Co ty tam podjadasz? Jedzenie w restauracjach też. Hotele akurat można znaleźć w bardzo dobrej cenie i co my zrobiliśmy i bardzo dziękujemy tej pani, jeśli ona nas będzie oglądała gdzieś tam przez przypadek, którą spotkaliśmy, panią przewodniczkę i ona nam podpowiedziała, żeby korzystać z tych hoteli takich Scandic. Znów ktoś wrócił. Te hotele naprawdę okazały się strzałem w dziesiątkę i z tego korzystaliśmy, ponieważ też było od razu wliczone w cenę śniadanie, a cena...
hej, Borysek. Hej, Gaja.
Maja to później.
Zobacz, Elias chce przyjechać.
Serio, Elias. A cena za pokój hotelowy naprawdę była po prostu świetna i ogólnie warunki też były super. Ogólnie co myślimy o Skandynawii? Było fajnie, ale wydaje mi się, że to my po prostu trafiliśmy na taką pogodę. Tak, było słonecznie codziennie, nie było ani jednego dnia takiego pochmurnego z deszczem, ale my trafiliśmy po prostu na taką wieczną, chłodniejszą,
Zimniejszy, tak.
Mama.
prawie, prawie mroźną pogodę. Jak już wyjeżdżaliśmy wczoraj, było ciepło i można już było w takiej leciutkiej kurtce chodzić. Czy jeszcze wrócimy do Szwecji? Wydaje mi się, że tak, ponieważ obiecałam dzieciom, że pojedziemy do takiej wioski, nie wioski, Pipi i tam...
Muzeum.
I tam warto spędzić minimum 2-3 dni na zwiedzanie, więc na pewno jeszcze do Szwecji trafimy, może nawet w tym roku. Ogólnie zwiedzać już więcej raczej nie będziemy, ale tak przejazdem do tej krainy Pippi, później gdzieś dalej, nie wiem, albo skręcimy w stronę Finlandii, albo w stronę Norwegii. Mysiowi też marzy się Dania, więc na pewno Skandynawia jeszcze jest cała przed nami. Było naprawdę bardzo fajnie, przepiękne widoki, po prostu każdy domek jak z bajki, na każdym zakręcie jakieś naprawdę po prostu dzieła sztuki i warto, warto to zobaczyć, więc na pewno tu wrócimy, ale słuchajcie, jakie my zrobiliśmy błędy.
Tak.
Wydaje mi się, że w te pierwsze dni po prostu zwiedzaliśmy na maksa. Jak tylko prom przypłynął tutaj do Szwecji, no to my od godziny 9 aż prawie do ciemności zwiedzaliśmy, chodziliśmy. Mysiu, ile ty tam policzyłeś, zrobiliśmy w pierwszym dniu kilometrów? 15, 14-15 kilometrów Maja.
14 kilometrów.
Zrobiliśmy pieszo.
To jest trend kawęs.
Słuchajcie, w tych pierwszych dniach po prostu tak chłonęliśmy, tak nam się chciało zwiedzać, po prostu wszystko wydawało się na tyle fajne i wydawało nam się, że ze wszystkim nie nadążymy, że po prostu zwiedzaliśmy, zwiedzaliśmy, zwiedzaliśmy za dużo, po prostu było tego zwiedzanie, zero odpoczynku. Nawet nie tyle za dużo zwiedzaliśmy, o ile za duży, zbyt ambitny cel sobie postawiliśmy. Zwiedzić, zobaczyć wszystko. Tak, i to zwiedzanie nam po prostu dało znać o sobie w czwartym, piątym dniu.
Patryk na...
Mysio zabiera Maję i Eliaska, ponieważ rozrabiają.
Papa widzów.
<laughs> Słuchajcie, stopniowo nasz poziom entuzjazmu do zwiedzania się obniżał i po prostu czuć było to zmęczenie.
Już może jest.
Chcieliśmy dalej zwiedzać i właśnie pod koniec to już było takie po prostu na siłę. Chciało się, ale po prostu siły już na to nie było. I już tak króciutko podsumowując, było bardzo fajnie, było bardzo pięknie, było warto na pewno i naprawdę szczerze polecamy ten kierunek do zwiedzania.
Mały wrócił.
Co się stało? Wróciłeś?
Chciał do mamy, mówi.
Ale niech ten pojazd zostawi, Eliasku. Zostaw, to nie nasz. Masz w domu traktor, masz auto, a to jest dla dzieci, którzy tutaj będą na statku. Eliasku, może kolejnym razem też będziemy płynęli, no to skorzystasz, prawda?
Nie.
Co nie?
Jest moje.
Nie, nie twoje to.
I koniec.
Mam nadzieję, że Mysio tam sobie poradzi, ponieważ potrzebuje chociaż kilka minut ciszy.
Co ty robisz?
Słuchajcie, coś czuję, że nic wam tutaj nie nagram, ponieważ zwrócili Maja i Elias, a my już za 5 minut musimy wyjść z kabiny, ponieważ tu będzie sprzątanie. Wydaje mi się, że o tym wszystkim, co będziemy robili w Gdańsku, wam już opowiem na miejscu, jak już spotkamy te osoby.
Wracamy za chwilę.
Jestem w Polsce.
Już jesteśmy w Polsce.
I to, tak jest, i to.
Tak, tam jest statek.
I to.
Tak, już. Zobacz, już jesteśmy w porcie.
No, opa, opa.
Jesteś spakowany już?
Tak.
Majusiu, ubieraj bluzę i już wychodzimy.
Wszystko zbieraliście się, mam szukać po was.
Szukaj, szukaj.
Jak zawsze.
<laughs> Aisza, chodź, chodź. Już pokład samochodowy został otwarty.
Napiszę o nich opinię i wyślę pocztą.
A to będzie zła opinia? Co?
No trochę zła.
Tak, tak? Za mało łóżka, brak internetu, brak śniadania, co jeszcze?
Brak rozrywki.
Wróciliśmy!
Wróciliśmy! Co się stało? Oderwałeś kierownicę. I co teraz?
Jak dzwoni, to znaczy makaron jest gotowy.
Elias jak zawsze zamówił makaron.
No, bo on dawno nie jadł makaron.
Bo od wczoraj.
Dużo, dużo.
Ale telefonik.
Eliasku, do kogo biegniesz? Do swojego przyjaciela, do Boryska. Czeka na ciebie.
Tak.
Przyjechałeś do Gdańska, żeby się z nim spotkać.
Tak. Policja przyszła, jeden.
Tak, cieszysz się? Ale jest stresik.
Policja tam jest.
Od 2 lat, od ponad 2 lat planowaliśmy to spotkanie. Tu? Czy... I tutaj Wam na szybko opowiem, że biegliśmy na spotkanie z naszymi bardzo bliskimi internetowymi przyjaciółmi. Sandra ma, tak samo jak my, trójkę dzieci, dwie dziewczynki i chłopca Boryska. Borysek jest akurat o 3 dni młodszy od Eliaska, czyli Eliasek urodził się 12 kwietnia, a Borysek 15. Słuchajcie, czekaliśmy bardzo długo na to spotkanie i bardzo się cieszymy, że udało nam się spotkać.
Cześć Majusia.
Biegłeś do Boryska, Borys się wstydzi.
Możemy maszyna.
A gdzie jest jego plecak, Maciu? On chce pokazać.
O.
<laughs> Chcesz pokazać Boryskowi autka?
Cześć.
Tak?
Cześć.
<laughs> O, dziewczyny, zobacz, jak na baczność stoją.
Głowa jest tam muzeum dinozaurów.
Tak? A tam takie, nie muzeum, tylko park, tak?
A.
Stop, stop.
Tak.
Nie, to są rekiny, no bo tak. Oni są...
A, to jest rekin, tak?
Tak, no bo on tak wygląda.
Maja się zna. <laughs> Kto pierwszy?
Ale Elias jest szybki.
No.
On ma w ogóle dłuższe nogi od Borysa.
On jest silny też.
Jest głodna, to nie bawi się.
Masia, masz 4 córeczki teraz. Co ty powiesz na to?
No właśnie. Maja i Maja.
Maja, Maja, Kaja i Aisha. Sandra, podnieś te ogórki, pokaż proszę.
Mamy dwa.
Ale nie lubię ogórek.
Nie lubisz?
My kochamy ogórki.
Z tą przeprowadzką do Gdańska było tak, że jak przyjechaliśmy w pierwszym dniu, jak tylko wyszliśmy z auta i poczuliśmy taki klimat, wiesz, morski i mówimy, że się przeprowadzamy.
Tak.
I ty wtedy, 2 miesiące po, do nas napisałaś. Pamiętasz?
Napisałam, jak wyjechaliście z Gdańska.
Tak, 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 tak.
Napisałam, nie? A potem się odezwałam 2 miesiące później. Tak.
Więc to była taka przeprowadzka w pierwszym dniu. Ale my zawsze tak, tak, nawet teraz w Szwecji, tak, w pierwszym dniu Aisza mówi, że się przeprowadzamy.
Mieszkanie 2 miliony złotych.
Pierwsza godzina po wyjściu ze statku.
Mhm.
A później już jak po tygodniu, no to już się nie chcemy przeprowadzać. Mesio, Mesio, czy chcesz?
No. Gdzie?
Nie? Do Szwecji, już nie.
Do Szwecji? Nie.
Nie.
Parking jest drogi.
Mandaty są drogie.
Takich jest imiona.
O.
Mesio, jak myślisz?
Dawaj.
Sandra sama wycinała czy z paczki?
Sama.
Sama?
Od 6 rano.
<laughs> O 6.
O 6 rano, z trójką dzieci, wiesz, nie spała, całą noc wycinała.
No.
Pijemy albo wodę, a czasem Borys mnie prosi o te soki takie z Lidla, te tłoczone.
No wiem. Mhm.
Ale oni są...
Maja, mama, co ci nie pozwala pić?
Ciocią od niezdrowych rzeczy.
Tak? Tej wody?
Ale są przesmaczne.
Na raz.
Eliasku, co się stało? Co się stało? Kto ci to włożył? Maja! Oj, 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 oj.
Daj mi.
Sandra, ale teraz wy do nas, tak? Czekamy, tak?
Będziemy.
Tak? Już obiecałaś dla widzów, widzisz? Widzowie słyszeli, więc wy musicie przyjechać.
Sierpień. Przyjedziemy do cioci?
Tak, Borysku? Przyjedziesz? Jak on powiedział, jutro, jutro.
Jutro.
Borysek już zasypia.
Rodzina.
Co?
Będzie duża rodzina.
Tak? A teraz mamy małą rodzinę, to będzie duża. Borys już zasypia, zobacz, już naprawdę, już, na siedząco. Borysku!
Borysław.
Borysku?
Bolesław.
Tato?
Pokaż! No mówi ci, on już odlatuje, wiesz? Pa, pa.
Kaja.
A!
Najważniejsze ogórki. Ogólnie sporo rozmawiałyśmy o ogórkach, tak? Zawsze się gdzieś przywijały.
No.
Pa, pa.
A.
Ja.
Pa, pa. Słuchajcie, mamy godzinę wpół do dwudziestej. Wróciliśmy nareszcie. Elias już od razu biegnie i pyta się, gdzie jest jego traktor.
Nareszcie.
Dziękujemy bardzo, że byliście z nami w tej podróży. <laughs> Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów.
Do vlogów.
Pa, pa! Mesio akurat chciał sprawdzić, jak bardzo wyrosła trawa.
A.
<laughs>